Poświęć chwilę i żądaj sobie pytanie, ile razy pozwalamy, aby nasze emocje przejęły kontrolę, nasze impulsy determinowały nasze działania, nawet nie kwestionując konsekwencji. Ile razy pozwoliliśmy, aby strach, złość lub smutek przyćmiły nasz osąd, odwracając nasze kroki od ścieżki, którą chcielibyśmy podążać. Żyjemy w czasach, w których emocje rządzą życiem wielu osób i w każdej chwili coraz trudniej jest oprzeć się tej presji. Często te destrukcyjne emocje zamieniają ważne decyzje w ulotne impulsy, niszcząc nasz wewnętrzny spokój i odciągając nas od tego, co naprawdę ważne. Oprócz. Co by było, gdyby istniał sposób, aby oprzeć się tej emocjonalnej fali, aby utrzymać równowagę w środku chaosu? Co by było, gdyby istniał sposób na zachowanie niewzruszonego umysłu, nawet gdy wszystko wokół wydaje się rozpadać? To właśnie na tym tle pojawia się stoicyzm, filozofia, która rzuca wyzwanie dominacji destrukcyjnych emocji i zachęca nas do opierania się impulsom każdej chwili. Podążając za naukami stoickimi, jesteśmy prowadzeni do rozwinięcia wewnętrznego hartu ducha i niezmąconego spokoju. Chodzi o stawianie oporu, niezłomne stawianie czoła przeciwnościom losu i zrozumienie, że to, co jest naprawdę nasze, to, czego żadne nieszczęście czy przewinienie nie może nam odebrać, to kontrola nad naszym własnym umysłem i naszymi reakcjami na świat. W ciągu najbliższych kilku minut zagłębimy się w myśl stoicką, nie jako odległą lub teoretyczną koncepcję, ale jako żywą, transformującą praktykę. Zobaczymy, w jaki sposób, przyjmując tę filozofię, możemy stawić czoła życiu z pogodą ducha i odwagą, odnajdując głęboki spokój nawet w najbardziej burzliwych sytuacjach. Przekonamy się, że stoicyzm oferuje nam drogę do budowania życia pełnego celu i uczciwości, pozwalając nam działać mądrze i niezłomnie. Odkryjmy więc razem ten sposób życia, ten klucz do prawdziwie wolnego i niezakłóconego umysłu. Przygotuj się na naukę sztuki stawiania oporu prawdziwej mocy spokojnego umysłu. Jedna z największych nauk stoicyzmu opiera się na prostej, ale często zapominanej prawdzie: nie wszystko jest pod naszą kontrolą. Według Epikteta, jednego z najbardziej wpływowych filozofów stoickich, to, co naprawdę kontrolujemy, to nasze własne działania, nasze myśli i nasza wola. To postrzeganie, choć może wydawać się skromne, niesie ze sobą ogromny potencjał transformacyjny. Dlaczego? Ponieważ, rozumiejąc to głęboko, uwalniamy się od iluzji kontrolowania tego, co w rzeczywistości jest niekontrolowane. Ile razy my, jako istoty ludzkie, próbowaliśmy zmienić to, co jest poza naszym zasięgiem. Staramy się kształtować działania innych, ingerować w nieuniknione okoliczności, a nawet kontrolować pogodę i zewnętrzne wydarzenia, które pojawiają się bez żadnego ostrzeżenia. Stoicyzm uczy nas, że moc, którą naprawdę posiadamy, tkwi tylko w nas, w tym, jak reagujemy i w wyborach, których dokonujemy wewnętrznie. Skupiając się na tym, co faktycznie możemy przekształcić, uwalniamy naszą energię od bezużytecznych zmartwień i przekierowujemy naszą uwagę i uwagę na to, co jest w naszym zasięgu.
Wyobraź sobie, że żyjesz każdego dnia z tą jasnością i spokojem. Wyobraź sobie, że wiesz, że podczas gdy świat na zewnątrz może być pogrążony w chaosie i zamieszaniu, w tobie jest niezachwiana twierdza, ponieważ zdecydowałeś się skupić tylko na tym, co naprawdę możesz kontrolować. Na tym polega prawdziwa siła stoika, siła, która jest niewzruszona przez wiatry zewnętrznych okoliczności, siła, która pozostaje niewzruszona i pewna, zakotwiczona we własnej samokontroli i w zrozumieniu, że to, co istotne, jest i zawsze było w nas samych. Destrukcyjne emocje mają moc wciągania nas w głęboką otchłań, zaciemniając jasność umysłu i prowadząc nas do impulsywnych decyzji, których często głęboko żałujemy. Dla stoika te emocje są nieustannym polem bitwy. Zwycięstwa nie osiąga się jednak poprzez wymuszone represje, ale poprzez zrozumienie, samoświadomość i dyscyplinę umysłową. Uczucia takie jak złość, strach i zazdrość są postrzegane jako przejawy umysłu, który oderwał się od swojej prawdziwej orientacji, umysłu, który chwilowo zapomniał o swoim własnym mistrzostwie i mocy wyboru. Seneka, inny z wielkich myślicieli stoicyzmu, ostrzega nas przed niebezpieczeństwem gniewu, mówiąc, że gniew, jeśli nie zostanie powstrzymany, będzie naszą własną zgubą. Praktyka stoicka zachęca nas do obserwowania tych emocji z dystansem, do ich przesłuchiwania, zamiast poddawania się imienia żądaj sobie pytanie, skąd biorą się te emocje. Czy naprawdę opierają się one na faktach, czy tylko na zniekształconych percepcjach? A przede wszystkim, czy zasługują na naszą uwagę i energię? Stoicka dyscyplina uczy nas, że jeśli jakaś emocja nie służy naszemu celowi, jakim jest życie z cnotą, uczciwością i spokojem, należy ją porzucić bez wahania. Ucząc się oswajać te emocje, nie stajemy się znieczuleni, wręcz przeciwnie, rozwijamy pełnię spokoju i jasności, która pozwala nam działać w zrównoważony sposób. Nie chodzi o tłumienie uczuć, ale raczej o kierowanie i przekształcanie ich intensywności i kierunku. To samoopanowanie pozwala nam przekroczyć wewnętrzny chaos, dając nam możliwość reagowania na świat z mądrością, równowagą i współczuciem, niezależnie od przeciwności, które mogą się pojawić. Dla stoików cnota jest jedynym prawdziwym dobrem, jedynym autentycznym źródłem wartości w naszym życiu. Ale co tak naprawdę znaczy żyć w cnocie? Oznacza to działanie zgodnie z zasadami sprawiedliwości, mądrości, odwagi i umiarkowania czterema filarami, które leżą u podstaw etyki stoickiej. Te filary są jak wewnętrzny kompas, który kieruje każdym działaniem i decyzją. Kiedy zobowiązujemy się do cnoty, zapewniamy, że nasz wewnętrzny spokój nie zostanie zachwiany przez zewnętrzne wpływy ani przez przemijające pokusy, które mogłyby nas sprowadzić na manowce. Dążenie do cnoty pozwala stoikowi stawiać czoła trudnościom z uczciwością i odpornością.
Decydując, że nic nie jest ważniejsze niż prawe życie, staje się odporny na destrukcyjne impulsy, takie jak gniew czy niepohamowana ambicja, odmawiając pozwolenia, aby te uczucia kontrolowały jego działania. Marek Aureliusz, wielki filozof cesarz, mądrze stwierdził, dusza, która ma w sobie cnotę, jest niezniszczalna. I to jest dokładnie to, do czego dąży stoik: niewrażliwość na zewnętrzne wpływy i wewnętrzne impulsy, które starają się odciągnąć jednostkę od życia w cnocie. Dla stoika to przywiązanie do cnoty jest latarnią morską, która oświetla podróż w kierunku odpornego i pogodnego umysłu. Jest to praktyka, która nie ogranicza się do ideału, ale przekłada się na codzienne działanie, na nieustanny wybór dochowania wierności zasadom etycznym. Wzmacniając tę praktykę, stoik buduje wewnętrzny opór, który upoważnia go do stawiania czoła wyzwaniom z jasnością i kultywowania ducha pokoju i celu, nawet w środku życiowych burz. Jeśli jest jedna rzecz, która jest nieunikniona w ludzkim doświadczeniu, to są to przeciwności losu. Cierpienie, porażka, rozczarowanie, wszystkie te wyzwania są wspólne dla każdego z nas i nikt nie ucieka przed ich obecnością przez całe życie. Jednak dla stoika te przeciwności losu to nie tylko wpadki, ale cenne okazje, rzadkie chwile na próbę i wzmocnienie duszy. Cierpienie, zamiast być postrzegane jako ciężar, staje się poligonem doświadczalnym dla charakteru i odwagi. Marek Aureliusz, jeden z największych propagatorów stoicyzmu, mądrze stwierdził, że to, co stoi nam na drodze, staje się samą drogą. Ta ambitna wizja przełamuje konwencjonalne paradygmaty cierpienia i odporności, proponując podejście oparte na wzroście w obliczu trudności. W obliczu problemu stoik nie stara się go unikać ani uciekać. Wręcz przeciwnie, postanawia stawić jej czoła z odwagą i determinacją, uznając, że każda trudność jest wyjątkową okazją do zademonstrowania sobie głębi swojej siły i odporności. Zamiast poddawać się zniechęceniu lub użalać się nad sobą, postrzega każdą przeszkodę jako odskocznię, ciągłe ćwiczenie w psychicznym i duchowym wzmocnieniu. Dla stoika przeciwności losu są szansą na rozwój, ponieważ za każdym razem, gdy pokonujemy trudności, potwierdzamy naszą zdolność do stawiania oporu, kontynuowania, a nawet więcej, do rozkwitu. Filozofia ta zachęca nas do przewartościowania naszego spojrzenia na wyzwania, nie jako czegoś, czego należy się obawiać lub czego należy unikać, ale jako szansy na kultywowanie naszego wewnętrznego hartu ducha. Tak więc, gdy stawia czoła przeciwnościom losu, stoik wie, że żadna trudność nie jest w stanie wstrząsnąć jego umysłem, ponieważ już wyćwiczył swojego ducha, aby dostrzegał w problemach elementy, które go ukształtują i podniosą. Rozpoznaje, że w ostatecznym rozrachunku prawdziwa moc leży w zaakceptowaniu życia takim, jakie jest, powitaniu każdej przeszkody jako lekcji, która przyczynia się do twojej ewolucji.
Innym centralnym punktem stoicyzmu, a także jednym z najtrudniejszych do pełnego wcielenia, jest koncepcja memento mori, pamiętaj, że umrzesz. Na pierwszy rzut oka ta idea może wydawać się mroczna lub kłopotliwa, ale dla stoika jest to potężne narzędzie do wyzwolenia i jasności. Poprzez ciągłe przypominanie sobie o nietrwałości życia, uczymy się cenić każdą chwilę i żyć z głębszym, prawdziwszym celem. Seneka ostrzega nas, nie chodzi o to, że mamy mało czasu, ale o to, że marnujemy go dużo. Zaakceptowanie śmierci jako nieuniknionej rzeczywistości budzi nas do uświadomienia sobie, jak cenne jest życie. Kiedy zdajemy sobie sprawę z krótkości naszego istnienia, uwalniamy się od powierzchownych zmartwień i zaczynamy doceniać to, co naprawdę się liczy. Dla stoika ta koncepcja nie jest powodem do smutku czy strachu, ale raczej motywującym przypomnieniem, aby żyć każdego dnia w skupieniu, celu i uczciwości, nie pozwalając się zniewolić strachowi przed przyszłością lub przywiązaniu do tego, czego nie możemy kontrolować. Pamiętanie o śmierci staje się w ten sposób ćwiczeniem w głębokim zadawaniu sobie pytań, co robię ze swoim czasem? Czy żyję w zgodzie ze swoimi wartościami? Kiedy akceptujemy skończoność życia, jesteśmy zmuszeni do porzucenia rozproszeń i doświadczania teraźniejszości z większą intensywnością i znaczeniem. Dla stoika przyjęcie nietrwałości oznacza odkrycie odnowionego skupienia, wdzięczności za życie, której nic nie jest w stanie zachwiać, oraz wolności ducha, która pozwala żyć w pokoju, wiedząc, że każda chwila została przeżyta w pełni i autentyczności. Dla stoika opinia innych o nas jest czynnikiem, który jest całkowicie poza naszą kontrolą, a zatem czymś, co nie powinno powodować niepokoju ani niepokoju. Marek Aureliusz mądrze przypomina nam, nie martw się o to, co myślą o tobie inni, żyj zgodnie z własnymi zasadami i prawdą, którą znasz. Stoicyzm naucza, że prawdziwy pokój i wolność przychodzą, gdy jesteśmy wierni naszej uczciwości i wartościom, a nie szukamy zewnętrznej aprobaty lub potwierdzenia. Zamiast być wstrząśniętym krytyką lub opiniami innych, stoik skupia się na tym, co naprawdę ważne, na własnych zasadach i wewnętrznej prawdzie. Rozumie, że próba zadowolenia wszystkich jest pustym i wyczerpującym wysiłkiem, który prowadzi tylko do emocjonalnego uzależnienia od zewnętrznych osądów. Odrzucając potrzebę akceptacji społecznej, stoik jest w stanie żyć autentycznie i swobodnie, ponieważ wie, że jedynym osądem, który naprawdę się liczy, jest jego własny, ugruntowany na cnocie i zgodzie z jego wartościami. Praktyka ta uwalnia stoika od jednego z największych brzemień nowoczesności, nieustannego strachu przed byciem osądzonym. Uwalniając się od tego zaabsorbowania, znajduje przestrzeń, której potrzebuje, aby skupić się na tym, co naprawdę wartościowe życiu zgodnie z własnymi wartościami i tym, co uważa za słuszne.
Ta postawa oferuje niezachwiany spokój, spokój, który nie może być zakłócony przez siły zewnętrzne, ponieważ jest podtrzymywany przez niezłomne zaangażowanie we własną integralność i zrozumienie, że prawdziwe życie dzieje się od wewnątrz na zewnątrz. Stoik żyje w pełni chwilą obecną, rozumiejąc, że przeszłość przeminęła, a przyszłość jest niepewna. Dla niego jedyną konkretną i namacalną rzeczywistością jest teraz. Ta praktyka skupiania się na chwili obecnej jest jednym z podstawowych kluczy do osiągnięcia spokoju, ponieważ pozwala mu skupić się na tym, co naprawdę ważne, bez pochłaniania go żalu za przeszłością lub niepokoju o przyszłość. Seneka w swojej mądrości stwierdził, że życie jest długie, jeśli umiemy z niego korzystać. Stoicyzm uczy nas, że zwracając się ku teraźniejszości, zyskujemy wyjątkową wolność, ponieważ mamy pełną kontrolę nad tym, gdzie inwestujemy naszą uwagę i energię. Żyjąc w teraźniejszości, stoik uświadamia sobie, że to właśnie w tej chwili i tylko w tej chwili jego wola i działania mają moc działania. Ta mentalność życia w teraźniejszości skłania nas do refleksji, ile czasu zmarnowaliśmy na zmartwienia i żale? Co by było, gdybyśmy zamiast tego skierowali naszą uwagę na każde działanie w danej chwili, z pełną uwagą i celem? Stoicka praktyka jest zatem odą do pełnej obecności i zaangażowania w teraźniejszość. To tutaj, w chwili obecnej, odnajdujemy prawdziwy spokój i wolność, by żyć w pełni i prawdziwie, doświadczając życia w całej jego intensywności i znaczeniu. Współczesne życie jest pełne rozproszeń, presji i ciągłego chaosu. W samym środku tego zamieszania stoik stara się kultywować spokój, jak oazę spokoju pośród pustyni zewnętrznej niepewności. Rozumie, że chociaż świat wokół niego może być niestabilny i burzliwy, jego umysł jest świętą przestrzenią, w której może zapanować pokój. Ten wewnętrzny spokój jest najcenniejszym osiągnięciem stoika, osiągniętym dzięki głębokiej kontroli nad własnymi myślami i emocjami. Epiktet powiedział, to nie rzeczy nas niepokoją, ale opinia, jaką o nich mamy. Ta zasada jest podstawą stoickiej niewzruszoności. Zdając sobie sprawę, że jego reakcje emocjonalne są produktem jego własnej interpretacji, stoik uczy się pozostawać stanowczy i pogodny, nawet w obliczu przeciwności losu. Rozumie, że prawdziwy spokój jest stanem wewnętrznym, niezależnym od zewnętrznego chaosu. Stoicyzm zachęca nas do pielęgnowania tego spokoju jako wewnętrznego ogrodu. W ten sposób, pośród zewnętrznych kryzysów, wyzwań i zamieszania, stoik znajduje w sobie punkt pokoju, mocną kotwicę, która go podtrzymuje, niezależnie od tego, co rzuca mu świat. Ten spokój, ta wewnętrzna niezłomność jest jednym z największych osiągnięć stoickiego umysłu. Teraz, zanurzając się jeszcze bardziej w praktykę stoicką, przyjrzyjmy się trzem dodatkowym lekcjom, które wzmacniają samoopanowanie i wolność osobistą.
Nauki te są jak narzędzia, z których każde pomaga nam radzić sobie z okolicznościami współczesnego życia i pozostać niezłomnymi, prowadzonymi przez wewnętrzny spokój, którego nic nie jest w stanie zachwiać. Stoik praktykuje dyscyplinę umysłową, obserwując swoje myśli, oddzielając to, co pomocne, od tego, co szkodliwe. Trenuje twój umysł, aby skupić się na tym, co istotne i ignoruje dźwięki, które odciągają cię od twoich wartości i celów. Ta praktyka przypomina nam, abyśmy byli selektywni w stosunku do tego, czym karmimy nasz umysł i przywiązywali wagę tylko do tego, co przyczynia się do naszego wzrostu i spokoju. Dla stoika przeciwności losu są okazją do wzmocnienia. Postrzega przeszkody jako szansę na przetestowanie swojej zdolności adaptacji i samokontroli. Stawiając czoła wyzwaniom z odpornym nastawieniem, stoik staje się nie tylko silniejszy, ale także bardziej świadomy swojej wewnętrznej siły. Stoik kultywuje dystans do wszystkiego, co jest poza jego kontrolą, zwłaszcza od skutków i reakcji innych. Skupia się na tym, co może kontrolować na swoich działaniach, postawach i własnym rozwoju. To oderwanie nie jest obojętnością, ale raczej wolnością, która pozwala stoikowi działać w pełni, bez ciężaru zewnętrznych oczekiwań. Te stoickie nauki to nie tylko odległe idee, ale także praktyczne, które mogą przemienić nasze codzienne życie. Wcielając w życie te lekcje, stajemy się bardziej odporni na życiowe burze, bardziej świadomi naszego wewnętrznego spokoju i bliżsi życiu z celem i znaczeniem. Pamiętaj, każdy dzień to nowa okazja do kultywowania tego spokoju i wzmacniania umysłu. Niech każde działanie będzie afirmacją pokoju, który w was mieszka. Jedną z najgłębszych i najpotężniejszych praktyk stoicyzmu jest koncepcja amor fati, umiłowania losu. Podczas gdy wielu na próżno stara się kontrolować każdy szczegół swojego życia, starając się uniknąć bólu lub frustracji i stale zmieniając okoliczności wokół siebie, stoik rozumie, że wiele z tego, co się dzieje, wymyka się ich kontroli. Dzięki temu uczy się akceptować to, czego nie może zmienić. Amor fati wykracza daleko poza zwykłą rezygnację, jest to akt głębokiej akceptacji i wdzięczności za to, co się wydarza, dostrzeganie w każdym, nawet najtrudniejszym wydarzeniu, szansy na naukę i rozwój. Nietzsche, filozof pozostający pod wpływem stoicyzmu, wyraził tę ideę, mówiąc: moja recepta na wielkość istoty ludzkiej to amor fati, że nie chce on niczego innego, ani w przeszłości, ani w przyszłości, ani w wieczności. Zasada ta wzywa nas do zaakceptowania życia takim, jakie jest, z pełną akceptacją, a nawet wdzięcznością za wszystko, co jest nam przedstawiane. Jest to praktyka radykalnej i bezwarunkowej akceptacji, która uwalnia stoika od wszelkich urazów i oporów, pozwalając mu postrzegać nawet najtrudniejsze momenty jako istotne elementy własnego rozwoju.
Wyobraź sobie wolność życia bez urazy, bez goryczy za przeszłością i strachu przed przyszłością. To jest ta wolność, którą oferuje Amor Fati, zdolność do bycia wdzięcznym za wszystko, co się wydarza, wiedząc, że każda chwila niesie ze sobą szansę na poprawę duszy. Przyjmując przeznaczenie z miłością, stoik odkrywa spokój, który pochodzi z głębokiego porozumienia z samym życiem, niezachwiany spokój, który pozwala mu żyć w harmonii z teraźniejszością, niezależnie od okoliczności. Praktyka ta jest zaproszeniem do przekraczania ograniczeń narzuconych przez pragnienie kontroli, do odważnego przyjmowania niepewności i odnajdywania wartości w każdym doświadczeniu. Stoik wie, że godząc się z losem, osiąga poziom wolności i spokoju, którego żadne zewnętrzne okoliczności nie mogą mu ukraść. Amor Fati jest ostatecznie wyrazem zaangażowania stoika w życie w jego pełni, w akceptację tego, co jest stanu łaski, w którym każda chwila, jakakolwiek by nie była, staje się sprzymierzeńcem na ścieżce rozwoju i samopoznania. Życie jest pełne strat i porażek, chwil, w których wszystko wokół nas wydaje się rozpadać. Ale stoik jest wyszkolony, aby zaczynać od nowa, wstawać tyle razy, ile to konieczne, nie poddając się. Wie, że prawdziwa siła tkwi w odporności, w zdolności do adaptacji i pójścia naprzód, bez względu na to, ile razy los rzuca mu wyzwanie. Epiktet przypomina nam wyraźnie, kto jest naprawdę niezwyciężony, to ten, kto potrafi panować nad sobą, kto podnosi się z każdym upadkiem i zaczyna od nowa. Odporność psychiczna to nie tylko znoszenie cierpienia, ale także wzrastanie wraz z nim. Dla stoika każdy upadek jest okazją do odnowienia swojego zaangażowania w życie i swoich zasad. Odrzuca myśl o byciu pokonanym, zdając sobie sprawę, że prawdziwa porażka nie polega na upadku, ale na pozostaniu upadłym. Dzięki tej odporności przekształca każde niepowodzenie w wewnętrzne zwycięstwo, ponieważ każde bolesne doświadczenie wzmacnia go i sprawia, że jest bardziej świadomy swojej zdolności do przezwyciężenia. Ta stoicka zasada uczy nas, że niezależnie od okoliczności, zawsze mamy zdolność do odbudowy i ewolucji. Odporność psychiczna jest potężnym przypomnieniem, że jesteśmy więksi niż wszelkie przeciwności losu i że prawdziwy stoik zawsze znajdzie siłę, aby iść naprzód, jeszcze bardziej zdeterminowany. W każdej przeszkodzie widzi kolejny krok ku swojemu rozwojowi, a w samej walce potwierdzenie swojej niezłomnej istoty. Przyjmując ten sposób myślenia, jesteśmy zachęcani do patrzenia na życie nowymi oczami, do uznania, że każde wyzwanie, przed którym stoimy, przybliża nas do najlepszej wersji nas samych. Stoik wie, że chociaż okoliczności zewnętrzne mogą być niekontrolowane, jego reakcja na nie jest świadomym i świadomym wyborem. A z każdym zwycięstwem potwierdza swoją wewnętrzną moc, znajdując w samym akcie zaczynania od nowa niewyczerpane źródło siły i celu. Stoik nie odnajduje swojej wolności w zewnętrznych okolicznościach, ale we własnym sercu. Dla niego prawdziwa wolność nie jest wolnością od przeszkód świata, ale raczej wolnością od wewnętrznych więzów nadmiernych pragnień, destrukcyjnych emocji i lęków, które przyćmiewają rozeznanie.
Marek Aureliusz wyraził tę prawdę, mówiąc, że umysł wolny od namiętności jest cytadelą, nikt nie może jej zdobyć. Ta wewnętrzna wolność jest źródłem spokoju i siły dla stoika, ponieważ rozumie on, że tak długo, jak panuje nad własnymi impulsami, jest naprawdę wolny. Podczas gdy wielu szuka wolności w warunkach zewnętrznych, stoik kultywuje ją w centrum swojej duszy. Rozumie, że to właśnie poprzez opanowanie swoich reakcji i utrzymanie kontroli nad swoimi myślami osiąga niezakłócony spokój, niezależnie od tego, gdzie się znajduje i z jakimi sytuacjami się spotyka. Ta wewnętrzna wolność jest najcenniejszym dobrem, jakie stoik może pokonać, ponieważ jest to stan bycia, którego żadna osoba, sytuacja czy przeciwności losu nie mogą odebrać. Podążając ścieżką stoicką, uczymy się, że prawdziwa wolność to zdolność do życia w zgodzie z własnymi zasadami, nie bycia niewolnikiem naszych impulsów czy zewnętrznych oczekiwań. Jest to wolność, która pochodzi z życia w uczciwości ze sobą, pozostawania wiernym temu, co uważasz za słuszne. W tej wewnętrznej wolności stoik znajduje klucz do życia pełnego pokoju, siły i celu życia, w którym on i tylko on jest panem swojego własnego losu. Filozofia ta zachęca nas do pewnego rodzaju wolności, która wykracza poza to, co zwyczajne, wolności, która nie zależy od warunków zewnętrznych, ale od zaangażowania w panowanie nad sobą i autentyczność. Dla stoika bycie naprawdę wolnym oznacza przeżywanie każdego dnia jako wyrazu swoich wartości, odpornego na zewnętrzne naciski i kierowanego przez jasność własnego umysłu. Jest to istota życia w pełni przeżytego życia, w którym wewnętrzny spokój jest odbiciem zdobytej w sobie wolności. Filozofia stoicka, dla tych, którzy naprawdę jej doświadczają, nie jest tylko odległą teorią, jest to codzienna praktyka, dyscyplina, która wymaga poświęcenia i odwagi. Jeśli zaszliście tak daleko, to dlatego, że jest w was prawdziwe pragnienie przemiany. Jest w tobie coś, co szuka spokoju, co pragnie siły i wewnętrznej wolności, które zapewnia stoicyzm. To pragnienie jest pierwszym krokiem i każdego dnia możesz je wzmacniać. Zacznij kultywować samokontrolę już dziś. Kiedy destrukcyjne emocje próbują przejąć kontrolę, żądaj sobie pytanie, czy mam na to wpływ. Pamiętaj, że jesteś strażnikiem swojego umysłu i tylko ty możesz decydować o tym, co jest warte twojej uwagi i energii. Staraj się w każdej chwili skupić na tym, co naprawdę ważne, a krok po kroku poczujesz, jak wzmacnia się twój umysł i rozkwita twój wewnętrzny spokój. Jeśli ta wiadomość do ciebie przemówiła, zostań z nami. Subskrybuj, śledź nasze treści i odkryjmy razem ścieżkę stoickiego umysłu, krok po kroku. Świat potrzebuje bardziej odpornych dusz, bardziej niewzruszonych umysłów. A kiedy idziesz tą drogą, stajesz się nie tylko siłą dla siebie, ale przykładem dla wszystkich wokół ciebie.